Witam wszystkich hodowców, hodowczynie na tutaj kanale moim. Wczoraj nagrywałem film, ale jastrząb uderzył, telefon mi wypadł z ręki. Dopiero później go znalazłem z powrotem. Taki mały prank. Przepraszam, jeżeli coś tam dziwnego widzę, bo to worek zakładam na szmatę, bo dzisiaj ganianie drugi raz. Wyszłam z sąsiada, bo chodzi tu taki, siada do mnie, próbuje. Ja się zastanawiam, czy to, a to sąsiad z rynku puścił. Bocian był u sąsiada, tak jak mówiłem, no. Familka twierdzi, że nie było, ale osobiście nie wierzę tego boczatego. Ale dobra, łapiemy tą moją samiczkę tutaj boczatą, gdzie ona jakkolwiek jest. Bo przecież bez niej nie puszczę gołębi. Więc jakie głupie gołębie wam powiem. O. Wszystkie się rozleciały. No dobra, zaraz będzie ganianie, spokojnie. Widzowie. Tutaj hodowca spokojny. O, nalewa mi wody i jak wracam, to codziennie ten sam efekt. Brudna jest. Wykąpały się, całą wylały. Wczoraj jastrząb brał mi dwa gołębie. Dwa jastrzębie znowu są u mnie. Jaja takie. Gorsze niż sam szok. Gołębie lata teraz nie chcą, boją się, wam powiem. Ale u mnie rura, z nimi mają chodzić. Wszystko będę likwidował, ktoś mówił tam dobrze. Tak się wczoraj na nie zdenerwowałem, tak się zmęczyłem. Się wkurzyłem, stwierdziłem, że sprawiedliwość, że sprawiedliwości musi być trochę. No i wiecie. A! Oczywiście, że puszczamy. O, i tutaj oczywiście... Bo... E! No powiem, że... No nie wiem, co ja mam zrobić. Będę łapał wszystkie. Powiem wam, że ja... To chyba muszę wziąć, wezmę kija i będę je bił tym kijem i zobaczycie, to zda egzamin, bo... Zobaczcie, jak uciekają. Zobaczcie, wyszły, chodzą od razu, zobaczcie. Nie, oczywiście, jak drzwiczki jak na co dzień zamykamy i teraz dosłownie nic nie ma w budzie. Ten czas widzowie gonienia, gołębie oczywiście chodzić nie chcą, to jak standardowo. Ale od czego jest kij? Żeby im pomóc.
Zobaczymy, co dzisiaj weźmie. On weźmie coś dzisiaj, bo sąsiad złapie. Wczoraj prawie mi ciem, dwa ciemne złapał sąsiad. Chciały do niego już trochę siadać, ale trochę oświeciło je, że nie powinny chyba tam siadać i... Bocian to ma prawo, pocztowy od razu tutaj też zawiruje. Zawraca, żeby klapnąć, nie, idzie w górę. Ryś, Ryśka niech siada. To nie jest gołąb do chodzenia, o, chodzi Ryśka. Tu idzie pocztowy, ale ten pocztowy, go powiem, o winer łódzki. Nie ma prawa klapnąć, to to kurde. Koczysko niech to jastrząb zabiera dla mnie. Dla mnie u mnie jego miejsca nie ma, ja, ja go nie chciałem, on sam, on sam dostałem go. O i zobaczcie, tyka mi, z tyki mi uciekł worek, zobaczcie jak ucieka. Po to, żebym ich nie gonił. No i co, cóż, spędzę drugi raz wam powiem. No. Uciekł, no bo one już posiadałem do tego czasu, wam powiem. Bo bociany będą pokrzywdzone, będą drugi raz chodziły, no. Poczekajcie, bo tu worek. No tylko wam powiem, że poprzebijałem ten worek, ale... A powiem, cholerka, cholera jasna, mi na nim nie zależy już. O, siedzi teraz dwadzieścia sztuk ponad. A reszta poszła dalej gdzieś. O, jeden widzę, że już poszedł gdzieś całkowicie, dobra. O, i siedzą te ciemne, no. Ja mają mi nerwy nie rozwalać, wam powiem, z tymi gołębiami. Ja to, powiem wam, że czasami to mam ochotę rzucić tymi gołębiami wszystkimi o ziemię i żeby zdechły, wam powiem, bo to... Gołąb to ma chodzić pocztowy, się, się kurde, u mnie pocztowy, to co on? Dwa kółka zrobi, siły nie ma, bo dyszy taki, że szok. No i trochę poszło, no. Ale co z tego trochę poszło, one pójdą trochę do góry, zobaczycie, zaraz z połowa i siądzie kolejnych. Bo one kurde wysoko się boją latać. No to kurde tak to jastrząb mi zaraz zabiera gołębie, wam powiem. Już chodzą, zobaczcie, o, już schodzą, już się rozwalają. Widzicie, już tu jakiś, jakiś, co to, czerwona jakaś gapa, jakiś biały tu chodzi. O, czerwony tu schodzi. Kurde, o, zobaczcie. O, mu się chodzić nie chce, to żółty, o. Żółty, o, koroniaty. Co to? Ten gołąb nie ma, nie miał prawa, żeby usiąść tu. Nie miał prawa, tak, tak chodził. O, żałobnik już siadł, o. I zobaczcie, już idą w górę, zobaczcie, już się tam kolejne dwa rozwalają. No bo mówię, one nie chcą chodzić z gołębiami. Gołąb idzie wysoko, to drugi się cyka, no. Cykory. E, dobrze, niech to zabiera, będzie zabierał te słabe, wyrąbane. Albo oddam komuś, ale kto to będzie chciał takie słabe gołębie, za jak on przyjdzie to. A żeby się u mnie nie męczył, wczoraj, wczoraj też nie chciało się wzbić, to przyszedł moment, no.
A teraz widzę, że u mnie litości nie ma i no. Niektóre widzę, że zaczęły pracować, na przykład ta żałobniczka, widzę, że widziałem wczoraj, że z brzozówki latała, ona tak nie chodziła. Widzę, że pracować zaczęła, dzisiaj zobaczymy, czy siedzi kok. O, dzisiaj widzę, że już wypracowała się. Widzicie, dzisiaj już się wypracowała. Kolejny się już wypracował, się wymęczył. W sześć minut. O, murzyn, ojej, jak się wymęczył ten ciemny, zobaczcie. Gołębie idą i co z tego, że one idą? Zobaczcie, co one robią. No zobaczcie, jak one się rozwalają. No przecież mi to, kurde, dosłownie pękam ze złości. O, jest jastrząb, widzowie, jest widzowie jastrząb. Już mówiłem. U mnie jastrząb wykorzysta okazję, bierze gołębia już. Idzie tu za białym, tutaj schodzi jeden, się ratuje, tu idzie drugi. Tutaj idą jeszcze cztery. O, w stado się wrąbał, widzowie. W stado. A! A! Idzie tam za czymś. A bo widzę tam dwa białe, cztery chodzą. A, a, Pójdź, dobra, tam co ja będę ratował. Już nie mam szans. Poszedł. A tu Krymek schodzi, o. A ja się zawraca, bo widzi, że Krymek chodzi nisko. Siadł Krymek. I zawraca, już odpuścił tamtemu, co uciekł. No i tutaj chodzi teraz dwadzieścia rozbitych. No tych słabych mówię, no i co ja widzowie teraz poradzę? Tu coś schodzi w ogóle, nie wiem skąd. Drugi schodzi, a jastrząb idzie w ich stronę. Trzeci, o! Oto losie mój, jak szybko nie klapnie, to... O, Widyn siada. To te, to te, co się najbardziej chcą ratować, wam powiem. Są te najsłabsze. Widynka to jest stara, to ją akurat lubię, bo ona zawsze była. A ten to się też zawsze taki cykoryk był. Niech siada, no. I to jeszcze kolejny spada, tylko nie wiem, czy zdąży. Dwa schodzą. Ta czarna, ta stara, to ze stary gołębi się ratują. Stary żałobnik, bo one, zobaczcie, bystre są. Ale jastrząb idzie do góry, do gołębi, a nie. On idzie do gołębi, wam powiem. On nie odpuści. Gołębie niektóre bystre bardzo zeszły. Już go nie widzę. Idzie za białym, idzie, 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 idzie. Coś tu tutaj spadło. Szymel pocztowy zszedł. Jastrzębie obserwuje, tu zawraca do gołębi. Tam zawraca, pikuje, pikuje. Oj, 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 oj. Tam schodzi za czymś. To jest jastrząb, widzowie. To nie jest gołąb drugi, tylko jastrząb leci tutaj za białym. A! Gołąb, schodź szybciej. Jak nie zejdzie szybciej, to go weźmie. Kurde, już tupię nawet z... Głupi jestem, no bo jak <laughs> tupię, to przecież nic mi nie pomoże. A ja z nerwów tak mam, ja też właśnie jak się zdenerwuję, ale... No, widzicie, ale ja jej dosłownie kocham, mogę wam powiedzieć. Kocham tego gołębia, ale ja codziennie denerwuję, no. Ale ja kocham po prostu, moja miłość, no. Nie może się zatrzymać, jak widzi, że gołębia ma wrześniaszą. No, denerwuje się, żeby wszystkie skasował ja. Dlatego ja nie potrafię ich wywieźć, bo mi ich szkoda po prostu. Poddawać próbie, ale jak mnie mocno zdenerwuje, to mi go nie szkoda i nawet wręcz chcę. Zaraz przyjdzie, weźmie ciemnego, bo ciemny nie chce siadać, o. O, idzie w tamtą stronę i już go weźmie. Już go weźmie, tylko pójdzie w tamtą stronę, tam dalej jastrząb będzie wiedział, że już A tam widzę nisko coś za czymś chodzi. O, już coś widzę, że gania. Tu poszedł za czymś, o, nawet nie widziałem. Drugi. Są dwa jastrzębie, bo tam był jeden i teraz tutaj był drugi, no. I to gołębiarze obydwa. Oczywiście połowy już nie ma. O, tam chodzą. No, i to są wszystkie moje słabsze gołębie, no ale widzicie, one szybko schodzą, ale są też takie, co schodzą powoli, no. Zobaczymy, no wczoraj dwóch brał, jednego tutaj pikował za oknem, no to zobaczymy, czy coś wziął, czy nie. Tutaj widzę, że jeden schodzi, albo to jastrząb idzie. Ale nie wiem, wam powiem, co to idzie. Gołębie patrzą, jakby to jastrząb był. O, tu schodzi, o, tu idzie jeden gołąb, się mu wyratował, teraz widzę, że ucieka. Uciekł mu, o, tu idzie jastrząb. A! Nisko. Niziutko, widzicie? On będzie czekał, aż te będą schodziły teraz. Będą schodziły i on zaraz będzie brał to. No, on już jest sprytny. O, tu idzie, zobaczcie. A! Zobaczcie, jak nisko chodzi. Tego nie, nie mówcie, że nie gołębiarz, to gołębiarz. No właśnie, to bierze mi. Taki, to niby, niby, niby nie gołębiarz powinien być, bo takie krótsza kita. Ale to bierze razem z gołębiarzem od razu. O. Tu jeden jastrząb, tutaj schodzą się, schodzą, to widzę jeden, drugi chodzi. O, i to zaraz będę musiał wpuszczać. W ogóle wszystkim kobietom, wszystkim serdecznie życzę, życzę wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiety. Tak. Dzisiaj wyjątkowy ich dzień. Oby ten dzień był jednym z dobrych, żeby chłopak dobry prezent dał. Widzę, jakiś obcy pocztowy idzie. Obcy, bo to nie jest mój pocztowy, czarny jakiś. A bo to sąsiada, bo sąsiad ma samiczkę, powiem, że czarną i ona do pary chce uciekać, no. Wiecie, to ja mogę wykorzystać wręcz tego gołębia, żeby go złapać. Tutaj schodzi mój biały jeden. O, ten już widzi, że na ziemię zeszły, to i ten schodzi, no. One już się nie boją, jastrzębia wam powiem, no bo one już nie mają. Drugi od razu się skądś zjawił, o. Drugi, murzyny, dwa się zjawiły. A więc widzicie, trochę bystrości to one mają. Trzeci, czwarty się zjawił, o. Piąty, szósty się zjawił. Widzicie, wszystkie się schodzą, no. Nagle sobie stwierdziły, że one jednak już chcą schodzić. Tutaj schodzi, widzicie, chodzi ten pocztowy. No chyba ten obcy, a nie, to jest Dawid akurat, to to nie. A tam poszedł czarny pocztowy do sąsiada. No, to sąsiad ma otwarte, tylko nie gania. O, tutaj moje dropy. Gdzieś za drzewem coś lata, bo widzę, że już się boją. Ale te pikują jeszcze, póki mają okazję. Już, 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 już. Już się boją znowu czegoś. No schodzi jakiś żółty zszedł. Tu jest. Już jestem, widzowie, teraz znowu dwie jastrzębie były, przychodziły i wypędziły gołębie. Za dwoma poszło, oczywiście jak zawsze się rozwaliły.
Dawid Rzeszał jak siadły. No. No to mnie teraz pomyślę tak, że będzie codziennie jastrząb. Ja im za nie tłumaczyć próbuję. Nie chodzić solo, ale solo to wam powiem. Mój gołąb kocha chodzić solo każdy. No. Tyle przynajmniej kocha chodzić solo, a reszta to chodzą petarda ładnie w locie. Tutaj. Sąsiadka się pyta, czy mam czas, żeby zrobić przerwę, ale nie, muszę po pierwsze powiedziałem, że filmik nagrać, a po drugie, że jastrzębie mi dwa biją. Znów się pojawiły. No bo to samiec został, no. Ja przyprowadził samiec i lata taki duży z małym, tak jak zawsze było. Lata duży i mniejszy. No i ten mniejszy to jest ten, co został, a tamtego drugiego, no. To się pozbyłem, no. Jednego się pozbyłem i drugi, co z tego? Jak jeden pójdzie, to drugi się przyniesie. I będzie nieskończoność, no. Gołębie to są aż tam. Się splotły. O, jeszcze mnie to poszły i zobaczcie, zniknęły, widzicie? Zniknęły mi. Jastrzębie. Zniknęły, może już coś wzięły, bo one by przyszły, bo no jeszcze nisko powiem wam, że chodziło kilka gołębi. Chodziły, ale tak się bały, że poszły na wieś, nie bały się usiąść, bo ja normalnie ten gołębika przelatywał. Jakby to się zerwało, to by wziął. Nie daję spokoju, nie daję. No. A wczoraj widziałem, że pana Andrzeja Wyszwanca znowu brał. Pan Andrzej wypuścił wcześniej tego jastrzębia, też widziałem, ja on go nie wypuścił za, za choler, cholerkę. No. No, taki jastrząb to już on się, jak się już raz usiądzie, to nie wiem po co ten pan drugiego podpuszczał, bo jastrząb tak jest, jak już raz siądzie, to on będzie coraz pewniejszy, jak będzie brał tam gołębie, nawet jeżeli go przegoni czy coś. On będzie pewniejszy, będzie wiedział, że go wypuści, będzie myślał i będzie myślał, jak głupi, że go wypuści. Później nawet będzie darł się czy coś, czy będzie puszczał ten pistolet, to on już później się bać nie będzie. O, o! Jest jastrząb, zobaczcie! Heh. Wrócił, idzie coś tam, od razu pewniak. Idzie za jakimś gołębiem, zobaczcie. No, idzie, idzie, o, idzie, zobaczcie. A to nawet widzę, że coś chyba lata. Idzie za jakimś, o jak grzeje, kurczę, zobaczcie. Pogrzał gołębie, jak patrzą na niego. Pogrzał za jakimś moim. Gołębie już schodzą. No więc dzisiaj zobaczymy, jakie tutaj straty będą w sztuce, w jakiej sztuce i jakich. Mi się wydaje, że dzisiaj z jeden na pewno ubył. No bo teraz widziałem, że jeden jakoś wracał, bo by dwa z tamtego kierunku szły. No to może trzeci jastrząb po prostu przyleciał. No to jastrzębie jest od groma.
I u mnie nawet może być tak, że nawet pięć jastrzębi będzie, ale to jest rzadkość. No. Tutaj ludzie to nie będę mówił, no. Też jakoś przepłaszają mnie, taką blachą walą. Ja też będę musiał chyba to wziąć, bo to pewnie bardzo efektywne jest. Walenie w taką blachę takim młotkiem, ale ponoć to tak uszy od tego na początku bolą, ale da się przyzwyczaić. A ponoć później to jastrząb będzie uciekał jak nikt inny. No. Gołębie schodzą te lepsze, ktoś mówi zrób selekcję, no to tak. Wszystkie te osobniki muszę wyrzucić. No przecież ja mówię, ja tak kocham te gołębie, no mi ich aż szkoda, no. Szkoda mi bardzo tych gołębi i bardzo ich szkoda, no. Ja nie chcę, żeby tak, tak się skończyło dla nich, no ale... Jastrząb będzie je brał, bo widzieliście, on nie, on nie bierze tych z góry, bo te z góry to dobrze chodzą. I on właśnie czeka, on właśnie czeka na takie momenty, że one aż będą się rozwalały dosłownie z tego, z tych gołębi. Dosłownie to jest, to będzie dosłownie zachowało się, jakby jastrząb był, te po prostu te słabe one się zachowywały. I wtedy atakuje, no. O, siada tutaj, o, pocztowy szemel, on widzę, że chodzić zaczął. Mądry gołąb, kurde. O, wczoraj nie chodził ten szymel, a dzisiaj już widzę, że chodzi. No, buczaty. Stary żałobnik siadł. Nie, bo stary siadł, bo on się boi. Stary tak to chodzi, to na starego nikt mi nie ma prawa nic powiedzieć, żałobnika. To był taki, o, narodowy, o, a ten już głupce. No i tyle tu jest. Zaraz zobaczymy, czego brakuje, no. Wyrzuciłem tego ciemnego, tego z rynku, a ja wam powiem, że go chyba nie ma. On się chyba na mnie obraził. Nie ma. O, o widzowie, gdzieś jest jastrząb. Chyba, albo przyleciał po prostu nad budą, no. O, tu ucieka drugi gołąb. No, więc wam powiem takie jaja. Grosiaty się klapnie, klapnie, klapnie. Grosiaty klapnął, on się zdecydował. Połowy spierdziela gdzieś, ucieka. No, ewakuacja dla gołębi. No, usiadł gdzieś tu na drzewie, czy coś. A nie, jest i połowy. Wrócił. Kolejny, no. Widzicie, ten jastrząb gdzieś tu czeka na nie. A on głupi nie jest, to jest bardzo mądry jastrząb, obydwa. O, jest ten nowy ciemny nak z rynku, no. Kurde, że one tyle czasu przeżyły. Tam, bo bocian pierwszego dnia już poleciał z żałobnikiem do sąsiada, no. Niby żałobnika nie było, ale to ja, co ja powiem, no. Ja nie wiem, no. No tragedia wam powiem, no co dla mnie, to tragedia, no. U mnie będzie teraz już jakiegoś brakowało, to ja już wiem z automatu, że będzie któregoś brakowało. Nie, bo jak tam poszedł za jednym, tam za drugim. Dwa poszły jastrzębie, o. Drzwiczki zamykają, a ten ciemny głupi jest i te się nie chowają. No i zaraz przyjdzie jastrząb i on, on właśnie takie gołębie mi zabiera, bo powiem, zabiera takie przygłupiaste, no. No powiedzcie mi, to jest mądry gołąb, one się nie boją tego jastrzębia, no. A przyjdzie, wtedy zaczną się bać. O, przyszedł jakiś, widzowie. Przyszedł jakiś biały do mnie. Wrócił jakiś gołąb, zobaczcie, wrócił. Nie wziął go jastrząb. Murzyn. Brawa.
Aż o kurtkę będę walił. Brawa! Bo nie mam jak inaczej mu braw zabić. Brawa! A poszedł na wieś i się jeszcze uratował. Co to za murzyn? O, to mój ulubiony. O, to kurde, ty mądry jesteś, co? Spryciarz, a jaki zmęczony. Mądry gołąb, o to jednak się schodzą. No, jeden się zszedł. Murzyn. No, ale on jak wygoni, to już nie wrócą zazwyczaj te gołębie. No, one głupie są. A, shit. One piją tej wody, są przemęczone. O, zobaczcie, jaki zmęczony, jakie skrzydła ma roztwarte, kurde. Nie lot, oczywiście, że nie lot. No nie loty będą mi uciekały, bo nie loty nie mają siły w ogóle na nic, no to. Pasiaka nie widzę. A wczoraj też go nie widziałem. O, już się znalazł, mówię. Nie widziałem, a po chwili się znalazł, miałem powiedzieć, o. No i na razie wygląda na to, że żonka pasiatego to jest? Jej nie ma chyba żonki pasiatego. Nie ma żony pasiatego. A nie, jest, tu siedzi. Myślałem, że to morlineczka jest. Muszę się dobrze przyjrzeć. Czerwoniaki są, bo czerwoniaki są dla mnie ważne. Czerwoniaki są żółciaki. <laughs> Jak te pieniądze żółciaki. Żółciaki są, jeden żółciak, drugi żółciak, trzeci żółciak. O! Czwartego nie ma, jednego żółciaka nie ma. A nie ma faktycznie, no. No szkoda, no ale nie ma jednego żółtego gołębia, a nie jest pod kratą był. Żółciaki są. Stara czarna, dwie czarne są, dobra, murzynów liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Murzyny są wszystkie z ciemnymi. Dobra, chyba znowu wam powiem, że chyba nic nie wziął. Krymki są bociany, są mewki egipskie, są. Gratulacje, dzisiaj udało wam się przeżyć bardzo hardkorowy niby dzień, ale to hardkorowy wcale wam powiem, że nie jest, bo one teraz będą miały tak na co dzień. Budapeszt widzę, że jest. On twardy as jest. Te stare moje Budapeszty są. Widynka z białym są. Kurde, powiem wam, że chyba wszystko jest. Tej koka jest, to koka. O, koczka taka. No ktoś mówi, zrób selekcję. No, powiem, że się tak do niej przywiązałem, że ja im nie chcę robić tej selekcji. Więc zaś się hejt teraz pojawi, że ja to nie mam do nich tego, że ja nie jestem taki ostry, no. Ja surowy wobec nich jestem, ale jak one nic mi nie zrobiły, to czemu ja mam je wywozić, no. No miałem, mam im zrobić tę selekcję, ale to ja nie chcę ich nigdzie daleko, no. Jak jest głupi, to wiem, że nawet bez wartości jest, ale ja nie będę, kurde, białego po dwadzieścia kilometrów wywoził, dziesięć to maksymalnie. A tam piszą. Kazia to już długo nie widzę, ale Kaziu kiedyś pisał. Teraz to już nie ma do niego pretensji, nic, bo nie pisze. Kiedyś pisał, ale to kiedyś, więc nie hejtujcie ani nic. Że ja to powinienem du dużo dalej te białe woziłem, ponieważ ja je po dziesięć kilometrów wywoziłem, no. No ja ich nie będę dużo dalej niż dziesięć kilometrów i to w ogóle będę te takie naprawdę mądre gołębie będę widział, że będę testował na dziesięć, a nie. Jak ja kurde takiego słabego, co nie lata, to kurde ja się ucieszę, jak on się jastrzębiowi ucieknie. Bo wtedy oznacza, że coś potrafi, a nie.
Sercowy jest, lalka? Sercowy to w ogóle chyba samica jest jednak, więc chyba będę musiał dwa jasne dokupić. Jaśniaki właśnie, czy wszystkie są? No bo jakby tej składowej nie było. O, jest, dobrze. Składowa jest potrzebna. No i się cieszą. No, macie czego się cieszyć, macie gruchajta se. No, bo jeszcze dzisiaj żyjecie. No, nie będę kłamał, bo już jutro mogą nie żyć na przykład. Ryśka jest zawodowa. Kok żółty jest. No, taka kuc. Taka kuc. Kok. Taki miks, kuks, coś takiego, kok. Zwykły koswaj. Ale niby to rasowe jest, wam powiem, bo na targu widziałem takiego, tylko że wiedeńskie mają takie głowy, takie. Siwki są wiedeńskie, winery wiedeńskie, to ja widziałem takie coś, tylko że wiedeńskie, no. Kurde, ja się zastanawiam, mówię, to czy jednak chyba to rasowe, ale nie wiem, wam powiem, co to za rasa jest. Ale chodzi, chodzi. O. I teraz przyszła na miłość czas, miłują się tu gołębie, a niektóre to o, siedzą dalej przerażone. Krymka jaka przerażona, ciemny wtulony, żałobniczka ukryta, rzeszowski wystraszony, no i niektóre się boją, a niektóre to mają gdzieś. Niektóre są mądre. Dobra, pozdrawiam wszystkich. Jeszcze raz życzę dziewczynom wszystkiego dobrego. No. Jeżeli mają gołębie, to zero takich ataków jak ja z podwójnym jastrzębiem i nawet z pojedynczym też. Zero, no. I co no, jak czegoś brakuje, to przyjdzie, a jak nie przyjdzie, to się za dwa dni skapnę, no. A jeszcze na pocztowe nie patrzyłem, na dokładnie się zerknę. To ten. Nawet nie patrzę na tą wodę, ja wam zaraz wymienię, bo paskudna ta woda, no. Żałobniczka, żeby się nie wyleciała na filmie, o. No. Panienka też jej wszystkiego na- najlepszego ci życzę. W końcu też jest panienką, no. Dobra, pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia i cześć.